Witam serdecznie, Tomasz Sakiewicz, Polityczna Kawa. Tak jak obiecałem, rozmawiamy o Marszu Niepodległości, który już za dosłownie kilka dni rusza w piątek. W tym roku kluby Gazety Polskiej biorą udział, tak jak w kilku poprzednich latach, w swoim własnym sektorze. Marsz wzbudził wielkie kontrowersje również wśród ludzi związanych z tym marszem. Organizatorzy marszu wyraźnie skierowali ostrze na obronę Polski przed agresją rosyjską. Do tego nawiązuje stylistyka, co część osób związanych z Konfederacją zaczęła krytykować, nie wiedzieć czemu. No niemniej wspieramy te wszystkie działania, które uderzają w imperializm rosyjski, bronią niepodległości Polski. A o marszu i zapraszamy do marszu będziemy mówić z Krzysztofem Wyszkowskim, legendą, założycielem Solidarności. Witam serdecznie, Krzysztofie.
Bardzo miło, dziękuję.
I też naszą legendą i szefem klubu warszawskiego jednocześnie, Adamem Borowskim. Witamy.
Witam serdecznie.
Ja tutaj w dostojnym gronie czuję się bardzo zaszczycony. Zamierzają panowie iść w tym marszu. Zbieramy się w okolicach dworca Warszawa Śródmieście. Tu proszę zwracać uwagę na ogłoszenia, bo wszystko jest w trakcie organizacji, ale w okolicach dworca Warszawa Śródmieście, potem idziemy w kierunku tam Novotelu, hotelu Polonia, ale do 13:30, czyli tak gdzieś od 13:00 zbierajmy się wszyscy, którzy chcą iść w sektorze klubów pod naszymi hasłami, pod naszymi flagami, ale wspierającymi Roberta Bąkiewicza, organizatora marszu. Panowie, dlaczego w tym roku bierzecie udział i dlaczego warto brać w tym roku udział? Krzysztof Wyszkowski.
To ja bym chciał zwrócić uwagę właśnie na podobieństwo sytuacji z 1939 rokiem. Podobieństwo, choć jest pozorna odmienność, mianowicie główne zagrożenie, takie oczywiste, o które wszyscy znają, to jest zagrożenie ze wschodu, ze strony Rosji. Ale nie byłoby tego zagrożenia, gdyby nie było zagrożenia uderzenia w plecy z zachodu, przez Niemcy. Więc w moim przekonaniu obrona suwerenności obecnie polega i nie tylko na tym oczywistym oporze przeciwko atakom czy zamiarom rosyjskim, ale również zabezpieczeniu się przed dywersją ze strony niemiecką. I w tym sensie takim bezpośrednim, jawnym, czynnym w Polsce zupełnie agresywnie, gwałtownie nie jest Putin, tylko Tusk, niemiecki dywersant. Więc chciałbym zwrócić uwagę na to podwójne zagrożenie.
Adam Borowski, Klub Warszawski, którym kierujesz, będzie uczestniczył w marszu, ale wywiązała się pewna kontrowersja, o której mówiłem, że część osób związanych z ruchem narodowym chciała jakby wyciąć ten wątek skierowany przeciwko imperializmowi rosyjskiemu. O co tu chodzi? No dlaczego w momencie, kiedy toczy się wojna, która jest również skierowana przeciwko Polsce, atakowani są organizatorzy marszu przez osoby podające się za ruch narodowy, czy no związane z jakąś tą mocno narodową stroną? Dlaczego tak się stało?
Nie, bo w Ruchu Narodowym rzeczywiście od samego początku są ludzie, którzy bez przerwy wzywają do tego, że mamy ważnego, wielkiego sąsiada i z tym sąsiadem trzeba się ułożyć, tak jakby było to możliwe i w jakikolwiek sposób zależne od nas, prawda? Więc to przez całe lata tam takie wątki się bez przerwy pojawiały i no, w tej chwili się nasiliły, bo po prostu Rosja jako agresor z pewnością tutaj wspiera. Wiemy, że powstała taka partia prorosyjska Zmiana. No tu z pewnością wspiera różne takie prorosyjskie ruchy bardzo mocno, bo Rosja jest w sytuacji, jaka jest. No jest w tej chwili po prostu agresorem na Ukrainie i jest bardzo mocno izolowana na arenie międzynarodowej. W związku z tym no, tak się dzieje. Ja uważam, że szczególnie w tym roku trzeba pójść. Tym właśnie z jednego, z prostego względu, że to, że trwa wojna na Ukrainie, to jest oczywiste i ten 11 listopada, który jest symbolem odzyskania przez nas niepodległości, bo oczywiście nie jest to jeden dzień, nie miejsce tutaj na tą dyskusję, ale jest symbolem odzyskania niepodległości. Jest w tym roku wyjątkowo ta niepodległość zagrożona, ale właśnie zagrożona jest przede wszystkim również dlatego, że mamy wewnątrz tutaj polską potworną opozycję, która krytykuje wszelkie działania, które mają tej naszej niepodległości bronić. I mało tego, ta opozycja, która kwestionuje obronę granicy wschodniej, prawda, kwestionowała budowę zapory na Białorusi, teraz wrzask podnosi, jeśli chodzi o zaporę na granicy z Królewcem, z regionem królewieckim. Mało tego, zapowiada wręcz renegocjację umów zbrojeniowych, które polski rząd podpisuje, by polską armię wzmocnić, i kwestionuje zasadność kupowania ogromnej ilości czołgów czy Himarsów. No to jest po prostu dla Polski bardzo niebezpieczne, bo oni aspirują do uzyskania w przyszłym roku władzy. Więc ważne, żeby w tej chwili, dziś, znaczy w taki moment, kiedy mamy możliwość wyjść na ulicę i po prostu nie tylko w naszych mediach, ale właśnie na ulicy bronić tego, no, tej polityki zagranicznej polskiego rządu, ta polityka jest nastawiona na obronę Ukrainy i wzmacnianie polskiej armii. My powinniśmy w tej chwili być, tak jak wcześniej, murem za mundurem, za polskim mundurem i po prostu wzmacniać armię, dać wyraz swojego poparcia. Ja myślę, że to jest nie tylko przywiązanie w tej chwili do tradycji, do marszów niepodległości, ale również do przywiązania do poparcia dla Ukrainy i po prostu wzmacniania polskich sił zbrojnych.
Krzysztof Wyszkowski. Jarosław Kaczyński kiedyś powiedział, że Rosja miała dwa paradygmaty działania w Polsce. Jeden to był paradygmat targowicki, drugi PZPR-owski. No, PZPR-owski jest znany, jego dziedzice funkcjonują. Jakoś nie wiedzieć czemu, szczególnie dużo ich jest w Platformie Obywatelskiej, szczególnie w Europarlamencie byli sekretarze i czynownicy Komitetu Centralnego. Ale ten paradygmat targowicki był adresowany tak bardziej do tej strony, która się nazywała często patriotyczną, narodową, tak żeby ich rozbijać, żeby podzielić, żeby werbować. Dzisiaj widać wyraźnie, jak polscy patrioci są dzieleni. Mamy, można powiedzieć, narodowców polskich i narodowców rosyjskich w Polsce, tak? Takich, którzy działają, grają na Rosję, czy to z głupoty, czy ze zdrady. No ale nawet dzisiaj się potrafią odzywać i gasić takie nastroje związane z obroną przed zagrożeniem rosyjskim. Czy Rosji udało się uwieść część tej patriotycznej młodzieży? Czy to jest tylko takie chwilowe zamieszanie? Czy z tego coś może większego w ogóle powstać? Czy to już raczej to, co się wydarzyło na Ukrainie, kończy tą próbę uwodzenia polskich patriotów przez Rosję?
To właśnie pytanie polega na tym, kto to jest? Czy tam rzeczywiście jest, tak jak mówisz, młodzież? Ja tam młodzieży nie widzę, widzę jakichś starych, obrzydliwych ludzi, no, szalonych nawet. Mam wrażenie, że tam jest kwestia równowagi, że tak powiem, umysłowej czy psychicznej. To jest jakby dominujący tam nastrój. No nie wiem, czy tam są jakieś liczące się kręgi. Ja mam wrażenie, że większością tych ludzi, osób, które przynajmniej w badaniach które opinii publicznej Twierdzą, że popierają no właśnie Brauna czy innych, to nie tyle jest poparcie dla polityki prorosyjskiej, co poparcie dla, czy pretensja do Prawa i Sprawiedliwości, że jest za mało radykalny w swoim antykomunizmie. Że tutaj widzę jakiś paradoksalny taki protest, sprzeciw wobec PiSu raczej właśnie za zbyt łagodne postępowanie w stosunku do tej właśnie opcji sowieckiej, która jest forsowana przez Platformę Obywatelską, bo przecież tacy ludzie jak Leszek Miller czy Włodzimierz Cimoszewicz nie kandydują z tej skrajnej prawicy tak zwanej do Parlamentu Europejskiego, a właśnie z Platformy Obywatelskiej. Właśnie ludzie sowieccy są w Platformie. Oni są naszymi przedstawicielami w Parlamencie Europejskim.
Sowieccy tak, ale targowiccy są po drugiej stronie. Ja właśnie mówię, że są te dwa paradygmaty działania.
Znaczy, czy to są dwa paradygmaty, czy to jest ten sam paradygmat?
Jeden to nawiązuje do tych tradycji PZPR-owskich.
Czy to jest odwrócenie?
Znaczy koniec końców to jest zdrada, no tak czy inaczej to jest zdrada, ale jakby są różne punkty dojścia do tej zdrady, tak? Jedni przez internacjonalizm, karierowiczostwo, a drudzy no, w imię zagrożenia przed Zachodem, no tak jak to brzmiało w Konfederacji Targowickiej, obrony tradycyjnych wartości i tak dalej.
Tak. To tutaj się muszę przyznać do właśnie kompletnej bezradności, bo na przykład tego Brauna to ja zupełnie nie rozumiem. Rozumiem tych chuliganów tam koło niego, bo to są no po prostu szaleńcy w moim przekonaniu, takie mam wrażenie. Ale takich rozsądnych, znałem tego człowieka. Co się z nim stało, tu się kończą moja wiedza o człowieku.
Znaczy wszyscy go znaliśmy i mamy wrażenie, że albo mu się coś z głową stało, albo mu się opłaciło zmienić poglądy. No ale to już jest kwestia badań psychiatrów, czy może kontrwywiadu. Adam Borowski już tak krótko. Ja mam wrażenie, że jednak wojna na Ukrainie trochę zmieniła, to znaczy, że od tych takich prorosyjskich narodowców zaczęli ludzie, nawet ci, którzy jakoś dali się uwieść z tym zagrożeniem z Zachodu rzekomym, czy ze Stanów, czy obawami na przykład, że tu nie wiem, majątek żydowski nam będą zabierać, nas ograbią, czy potem próbowano to przez ruch antyszczepionkowy. Ja mam wrażenie, że ta wojna na Ukrainie to jednak jest takie wahadło, które jednak spowodowało, że większość tych ludzi zaczęła trzeźwieć, że oni jednak wpadają w ogromną izolację.
Tak, to prawda, chociaż muszę powiedzieć, że pojawiają się grupy osób, ja się z nimi spotykam, które, no, krótko mówiąc, zmęczyły się tą wojną. Inflacja i drożyzna rzeczywiście daje im się we znaki i Mają takie poczucie, że Polska musi najpierw zadbać o siebie, naiwnie wierząc, że jak będziemy cisi i pokorni, to wtedy nawet jeśli Ukraina padnie, to Rosja nas zostawi w spokoju. Ja się z takimi zjawiskami spotykam, ale one są oczywiście póki co na szczęście, one są marginalne i myślę, że te zbrodnie, które Rosja popełniła na Ukrainie, które ujrzały światło dzienne, które po prostu znajdą, mam nadzieję, potem no, swój finał w sądzie międzynarodowym, no, ogromną ilość osób otrzeźwiła, prawda? Otrzeźwiła, że wiara w to, że z Rosją można normalnie funkcjonować, jest po prostu już zupełnie w tej chwili niepopularna, bo nawet wielu właśnie polityków Konfederacji już nie mówi tak wprost, że tutaj jest duży sąsiad, z którym trzeba się ułożyć, prawda? Tylko mają świadomość, że to hasło już jest niepopularne, na tym haśle się nie zdobywa elektoratu i może najlepiej by było, gdyby rzeczywiście przestali no, tak myśleć, prawda? Nie tylko na potrzeby koniunkturalne troszkę poglądy zmieniać. Ale rzeczywiście zmniejszył się ten elektorat.
Może to jest ta dobra informacja, że wojna uświadomiła wszystkim, że obojętnie czy to są tradycje tego obozu niepodległościowego, piłsudczyńskiego, narodowego, to koniec końców podstawowym interesem jest Polska i trzeba tu łączyć siły. A przede wszystkim, jak mówił Józef Piłsudski w czasie wojny, strzeżcie się zdrajców.
Dokładnie.
Bardzo dziękuję. Krzysztof Wyszkowski i Adam Borowski byli moimi gośćmi. Zapraszamy jeszcze raz na Marsz Niepodległości do 13:30, gdzieś tam od godziny pierwszej gromadzimy się przy dworcu Warszawa Śródmieście 11 listopada, ale obserwujcie Państwo nasze media, specjalny sektor klubów.
Zapraszam.
Będziemy pilnować, żeby szczególnie wśród nas nie pojawiali się tacy jacyś niepowołani miłośnicy Putina, ale Państwo ich gońcie, bo to prowokatorzy. Bardzo dziękuję i już za chwilę Mirona Hołda o tym, jak na to wszystko reagują media społecznościowe.